<laughs>
Co ty kurwa? Ja pie... Stój! Czekaj, teraz.
Zejdź, zejdź, zejdź.
Boże.
I chuj.
Zabijacie się zaraz.
Kurwa. On odwa... <laughs> Otworzyć?
Przewaliłem się.
No.
O kurwa. Otworzę.
O. <laughs>
<laughs> O kurwa. Jedź teraz do przodu i chuj. Wypadniesz może na dół. Ej, jedź, jedź, jedź do przodu. <laughs> Chcę to zobaczyć.
Już nie mam zaczepków na kołach.
A.
Ale zobacz. Daję radę.
Ej, coś tam daje radę, ty kurwa.
O.
I teraz do tyłu może, bo coś nie wiem.
Czekaj.
Dawaj do tyłu teraz. Nie, do tyłu, do tyłu mówię ci. Nie, bo się teraz przewaliłeś, kurwa, kompletnie. Do tyłu trzeba było, żebyś spadł.
Jakbyś teraz zamknął.
A zamknę.
Dasz dwa briefy, to ci powiem.
Ej, ale...
Aaaa!
Opłacalna wymiana na pewno.
No.
<laughs>
Nie.
I chuj.
O kurna.
O kurwa!
<laughs>
Ja pierdolę! Oho. Dobra, nie, ja się odsunę tak.
Do góry nogami.
Cyk. O!
Ale jadę, jadę jakoś.
Podskakuję, kurwa. Ej, do tyłu, do tyłu może, czy gdzie jedziesz?
No i jadę do tyłu teraz. Teraz do tyłu.
A to ci pomogę bramą. Dawaj do tyłu. O! O! O kurwa!
Co wy tam robicie?
Cicho!
<laughs>
O, ej, spadnie, spadnie za... Z dachu nam za...
Chodziłem, ale coś... Coś
Ale mogę to
Za...
rozwalicie.
przeżyć.
Możesz to przeżyć właśnie z Jackalem, nie? Za nam Jackal z dachu spadnie, nie? Bez do góry nogami przez bramę.
Boże. Co wy zrobiliście z tym Jackalem? A, bo on wyskoczył na dach, dobra.
Tak.
O.
Andręgo. O! O kurwa! Pierdolę.
Ty się odsuń lepiej.
Ej, no kurwa, myślałem, że już.
O Boże.
Eee, dupa.
Muszę za każdym razem muszę podpola przestawić, jak coś chcę zbudować.
Ej, a dawaj go te, przewrócimy na koła. Ciekawe, czy zostanie.
No, tylko muszę jakoś wyjść.
No.
Zobaczymy.
O, przeżyłem.
O, czy, gdzie ty jesteś?
<laughs> Wpadłem poza... Otwieram bramę.
O, o kurwa, czekaj. O kurwa. Ej, spada. Czekaj, spada czy nie? No jakie gówno.
Mam lot tylko. A nie, mogę teraz. Repair? O, mogę wejść. Nie mam turn.
Ale.
Ej, czekaj. Trzy, dwa, jeden.
A! Teraz. O, teraz.
Eee! Spierdalamy stąd!
Ale.
A teraz w ścianie jest chuj.
Koniec.
Boję się.
Mogę wejść.
Dawaj.
Już będzie dobrze.
Dobra, zamknij bramę.
Jak mnie wkurzy, to te zombie, jak się polują wszędzie.
Ja do tyłu próbuję.
Jesteś niczym Spider-Man. Ej, ty kurwa spadł. Spadł.
Ale niszczy się, niszczy się, zniszczył się. O, żyje.
Może wysadzicie go zaraz. O.
Ale spadł na te niższe piętro.
Wysadzicie go. Jak nic.
Damy radę jeszcze raz turn over.
Ale jak kurwa tam wejdziesz?
O.
No z...
Wysadzicie go, serio, no.
Kurna.
Właśnie poczekajcie, nie wiem, na admina czy coś.
Zrobię drabinkę tutaj.
Tylko to masz.
Dwa. O, żyje.
Ja też mam tam włazić?
Ta.
No.
Albo nie.
To tak czy nie? <laughs> Wystawię głowę tylko.
O. Próbuję, próbuję, spróbuję spaść.
Jezu, nie. Nie. Ej, ej, o, to jest tam. E, e, spadłem? Spadłem czy nie? Jest! Kurwa, będzie... Ej, jedź do przodu. O kurwa.
Dobra, udało się, udało się, żyję.
Jej!
O.
Ty, czekaj, ktoś może być tam
O, gdzie?
w bazie. Nie wiem, coś tam... Nie, to jednak pies.
<laughs> Daj, zobaczymy to nowe. Mogę zrobić.
Helka leci.
Robimy?
L.
<laughs> Akcja ratowania. Jackala.
O, haha, mamy trochę.
L ląduje chyba przy tej, przy bazie Dreada. Mi się zdaje. Że